Na liczby dnia. Zaprasza Piotr Zając. Finsight.pl Dzień dobry Państwu. Jest środa, 28 grudnia. Giełdowa sesja dobiegła końca, więc czas na podsumowanie. Na rynku cały czas czuć magię świąt. Zmienność i obroty były dziś niewielkie, ale na parkiecie pojawiło się kilka gwiazd, zwłaszcza wśród małych spółek. Zacznijmy jednak od indeksów wig 20 zyskał dziś 1% i dotarł do poziomu 1767 punktów. MWIG 40 zyskał 1%, a SWIG 83, a więc po tych zmianach widać wyraźnie, jak niska była zmienność. Wśród spółek 39% zakończyła dzień na plusie, a 47% na minusie. Obroty też świąteczne wyniosły dziś 605 milionów złotych, z czego najwięcej, bo 85 milionów, wypracowano na Orlenie. Wśród bluechipów drugi dzień z rzędu, najsilniejsza obuwnicza spółka CCC, kurs jej akcji wzrósł dziś 4,5% i to była piąta wzrostowa sesja z rzędu. Dodajmy tak z punktu widzenia analizy technicznej, że cena jest bardzo blisko średniej z 200 sesji, czyli umownej granicy Hossy. Najsłabszym bluechipem dziś cyfrowy Polsat, który stracił 1,8%. Wśród indeksów branżowych najsilniejszy dziś WIK Energia, a najsłabszy WIK Nieruchomości. Jeśli chodzi o pozytywne wyróżnienia wśród spółek, tak jak wspominałem na początku, dziś większa zmienność była na tych mniejszych podmiotach, zwłaszcza z Eswigu i New Connect, co potwierdza taką Mikołajową sezonowość w samej końcówce roku, pomagającą właśnie, pomagającą właśnie tym mniej płynnym spółkom. I tak właśnie Sanex dzisiaj zyskał 8,7% przy obrocie 2,7 miliona. Cena akcji od dwóch miesięcy konsoliduje się wzdłuż średniej z 50 sesji. Mamy więc taką fazę uśpienia i być może dziś doszło do próby przebudzenia. W spółce mógł pomóc wywiad ministra rozwoju technologii pana Waldemara Budy, którego udzielił Rzeczpospolitej powiedział tam, że oczekuje wielkiego boomu w zakresie rozwoju fotowoltaiki w domach wielorodzinnych. Owemu ożywieniu ma sprzyjać przygotowywany przez jego resort nowy. Program. W swig wyróżniał się także Getting Holding, który zyskał 5,8%. Ponadto, poza głównymi indeksami, wyróżniał się też gamingowy podmiot Big Cheese Studio. Kurs jego akcji wzrósł dziś o 4,4%. Wyznaczył nowy rekord historyczny: 45,78 zł. I dziś była też informacja cenotwórcza. Otóż gra spółki Cooking Simulator uzyskała akceptację chińskiego regulatora. Po czerwonej stronie mocy, wśród tych płynnych spółek yy, najsłabszy był Komp, który stracił 5,1% przy obrocie milion złotych i to była najsłabsza spółka w SWG-80. O ponad 4% korygowała się wczorajsza gwiazda XTPL. Dodam jeszcze, że GPW zamknęła wczoraj transakcję zakupu 65% akcji giełdy w Armenii, ale na kursie nie było dziś żadnego szału. Na szerokim rynku na co najmniej rocznym maksimum notowań znalazły się dzisiaj cztery podmioty: Getting Holding, Big C Studio, Wichen i AC Autogaz, a na rocznym minimum aż 12 firm, w tym m.in. Grodno, Data Walk, Pure, Biologics i. Protektor na NewConneccie aż cztery spółki miały dziś ponad milion obrotu. Forever Entertainment, Sandragon, Solar Innovation i Genom Tech. Solar zyskał ponad 24%, co koresponduje z tymi zwyżkami Sanexus z głównego parkietu i wspomnianymi wypowiedziami ministra Budy. Po więcej statystyk dotyczących spółek zapraszam jeszcze dziś wieczorem na finsight.pl i raport dnia. Można go analizować na stronie albo pobrać sobie w Excelu. Jak wyglądaliśmy w środę na tle zagranicy? Dziś w Europie dominowała czerwień, ale spadki były umiarkowane. Wyjątek stanowiły giełdy w Rosji, Rumunii i na Łotwie, gdzie te zniżki indeksów przekraczały po południu aż 2%. Warszawa z tymi skromnymi, ale jednak zwyżkami była obok Londynu wyjątkiem, takim zielonym wyjątkiem na mapie Starego Kontynentu. Wall Street. Tutaj S&P 500 we wtorek stracił 40%. Indeks pozostaje poniżej średniej z 50 sesji i tworzy krótkoterminową konsolidację wzdłuż poziomu 3830. Dziś sesja zaczęła się od spadków, a w tym momencie mamy godzinę 17:25. Indeks ten traci 6,0%. Skoro już jesteśmy przy Wall Street, to warto wspomnieć o Tesli. Wczoraj akcje producenta aut elektrycznych potaniały o 11%, kurs w pewnym momencie dzieliło zaledwie 8 dolarów od okrągłych 100. No a przypominam, że jeszcze pod koniec września za akcje tej spółki płacono 300 dolarów. Przyczyną tej wczorajszej wyprzedaży były informacje o tymczasowym zatrzymaniu produkcji w fabryce w Szanghaju, a tak generalnie słabe nastroje wokół tego podmiotu to hmm, wynik między innymi obaw o nasycenie rynku samochodów elektrycznych, kiepskie perspektywy makro dla gospodarki USA, no a także zaangażowanie Elona Muska w inne sprawy, w tym w Twittera. Dzisiejsza sesja na Tesli zaczęła się od odbicia, kurs akcji zyskiwał na początku notowań ponad 4%. Jeśli chodzi o odczyty makro, dziś, podobnie jak wczoraj, raczej w kalendarium była susza. Warto jednak wspomnieć o danych z USA. Otóż indeks podpisanych umów kup na domu w listopadzie spadł o 4%, a oczekiwano spadku o 1%, więc w kontekście tego, że ostatnio złe dane osłabiają Jastrzębie podejście Fedu, no ten odczyt powinien sprzyjać rynkom akcji, choć jak na ten moment tego pozytywnego wpływu nie widać, no ale też trzeba przyznać, że nie jest to indeks. Zbyt kluczowy z perspektywy rynków akcji. Jeśli chodzi o waluty, dziś kurs euro do dolara pozostawał stabilny i oscylował po południu przy poziomie 1,065 dolara. Złoty kontynuował korekcyjne osłabienie, ale impet tej deprecjacji zmalał. Dolar w porywach kosztował 4,42, euro drożało nawet do 4,70 i tu cena napotkała opór w postaci średnich z 50 i 200 sesji, które są obecnie na Zbliżonym poziomie, frank szwajcarski drożał do 4,77 i testował średnią 50 sesyjną, a funt drożał do 5,34. Na rynku surowców mm, ropa WTI kontynuowała wczorajsze cofnięcie z podśredniej z 50 sesji, no i ta, to odbicie od tej średniej okazało się prorocze, bo dziś po południu baryłka taniała o ponad 2% do poziomu 77,5%. Dolara, Złoto też się korygowało o ponad 0,5% i po południu kurs testował okrągły poziom 1800 dolarów za uncję. Na rynku surowców dziś wyróżniał się amerykański gaz ziemny, którego kontrakty były przeceniane o ponad 11%. Kryptowaluty pozostają stabilne, a kapitalizacja rynków utrzymała się w ciągu doby. Powyżej poziomu 800 miliardów dolarów. Bitcoin po południu kosztował 16600, a Ethereum broniło poziomu 1200 dolarów. Duża zmienność była dziś na projekcie Chain, którego token potaniał w ciągu doby o 11%. Tytułem zakończenia dodam, że w czwartek cały czas mamy suszę w kalendarium. Ale istotne mogą być odczyty z USA. Te cykliczne odczyty, mam na myśli cotygodniową liczbę wniosków o zasiłek dla bezrobotnych. To będzie pewnie odczyt istotny dla rynków akcji. Natomiast dla surowców będą pewnie ważne dane o zapasach gazu i ropy. I tutaj stawiam kropkę. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w czwartek.